They say I came back different, but maybe I just came back real. Real.
They say I came back different, but maybe I just came back real.
Just keep the same speed then.
Wyjechaliśmy z wioski Himba w kierunku Opuwo wymienić opony na nowe. Ten dzień zdecydowanie zmienił moje życie, chociaż jeszcze tego kompletnie nie czułem. Opuwo to stolica regionu Kunene, położona około siedemset dwadzieścia kilometrów na północny zachód od Windhoek. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miasto liczyło około dwunastu tysięcy mieszkańców. To miejsce, gdzie spotykają się różne grupy etniczne, w tym Himba, Herero, Zemba, tworząc unikalną mozaikę kulturową. Na ulicach miasta możemy zobaczyć tradycyjne stroje, biżuterię, fryzury, co sprawia, że Opuwo jest żywym świadkiem zachowania tradycji w nowoczesnym świecie. Choć Opuwo nie jest dużym miastem, pełni kluczową rolę jako centrum administracyjne i handlowe regionu Kunene. Mimo że Opuwo jest niewielkie i surowe, ma swój niepowtarzalny urok, wszechobecny kurz i brak nowoczesnych udogodnień kontrastują z bogactwem kulturowym i spokojem, który tu panuje. I zdecydowanie mogę powiedzieć, że dla mnie Opuwo to nie tylko punkt na mapie, ale miejsce, gdzie czas płynie wolniej, a kultura jest żywa i obecna w każdym zakątku. Opuwo to miejsce, które nie narzuca się turystom, ale oferuje autentyczne doświadczenie, prawdziwe i nieprzefiltrowane. Wizyta w Opuwo zajęła trochę czasu, więc musieliśmy szukać innych noclegów. Padło tym razem na Kamanjab i Ann's Lodge and Camping. Kamanjab to niewielka miejscowość położona w regionie Kunene z populacją wynoszącą około sześć tysięcy mieszkańców. Miejscowość jest znana jako punkt przystankowy dla podróżnych zmierzających do Parku Narodowego Etosha oraz jako brama do Damaralandu. Idziemy i mamy osiołki i stare autko. Pospali na farmie Łanne, po zmianie planów idą na śniadanie. Raz, dwa, trzy, czteroosobowy domek z łazienką, z kuchnią, z aneksem kuchennym, wszystkim. Plus dwa śniadania. sto sześćdziesiąt sześć złotych. Look what a beautiful place. Zajebista czacha mamuta. Hello! Good morning, how are you?
Hello.
Hi, how are you?
Hi. Hey, thank you. Very good. And you?
I'm fine. Friends, then they will come also.
Yeah. Hello. Yeah.
Yes.
We are making uh, movies on YouTube.
You are from which country?
YouTube Poland.
Wow, Poland. Oh, we used to have a lot of people from Poland. Wow, there was someone here and give me a hat. She said I can get a hat for Poland.
Oh, <laughs> yeah, we see.
Yes.
Thank you. <laughs> Ale czad, ale ktoś wymyślił.
W skrócie wyjaśnię jeszcze nazewnictwo. Kaokoland to nieformalna i tradycyjna nazwa regionu w obrębie Kunene, znana z surowego krajobrazu, tradycyjnych społeczności takich jak Himba oraz unikalnej przyrody, w tym słynnych wodospadów Epupa i Ruacana. Następnego dnia po śniadaniu kierunek Otjitotongwe Cheetah Guest Farm. To wyjątkowe miejsce, gdzie można doświadczyć bliskiego spotkania z gepardami w ich naturalnym środowisku. Farma znajduje się około dwudziestu czterech kilometrów na wschód od Kamanjab. Należy do rodziny, która posiada ją od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Początkowo rodzina traktowała gepardy jako zagrożenie dla swojego inwentarza, to norma w Namibii. Jednak po serii incydentów postanowili je wyłapać i dać im schronienie na swoich terenach. Po farmie oprowadza nas i opowiada jej historię Mario. Dwa dostojne dorosłe gepardy mieszkają przy domu jako członkowie rodziny. Te dzikie natomiast żyją z dala od zabudowań i są codziennie dokarmiane.
Uh, they first clean the meat before they start eating.
<clears throat> Yeah, very funny.
<laughs> They like they like Polish meat.
I Yeah, <laughs> it's good, but beef, not, <laughs> not for people.
<laughs>
A teraz kilka faktów o gepardach. To najszybsze lądowe zwierzęta świata, osiągają prędkość do stu kilometrów na godzinę, ale w naturze ich życie nie jest łatwe. Na całym świecie żyje dziś około siedem do ośmiu tysięcy osobników. Dla porównania lwów jest ponad dwadzieścia tysięcy, a lampartów prawie trzysta tysięcy.
W Namibii żyje niemal połowa całej populacji dzikich gepardów, około trzy cztery tysiące. Każde spotkanie z gepardem, choćby na farmie Otjitotongwe, to niepowtarzalna okazja, by zobaczyć z bliska rzadkie, majestatyczne stworzenie, które w naturze jest niezwykle wrażliwe i chronione. Farma jest jednym z tych miejsc, które polecam z całego serca. Można tutaj również przenocować, ale pamiętajcie, by wcześniej zarezerwować spotkania. Wychodząc, pod budynkiem gospodarczym zauważam stos minerałów. Okazuje się, że Mario zajmuje się też szlifowaniem znalezionych na farmie pięknych kamieni ozdobnych. Po wizycie ruszamy w kierunku Outjo, niewielkiego miasta położonego w regionie Kunene, około trzysta dwadzieścia kilometrów na północ od Windhoek, z populacją wynoszącą około piętnaście tysięcy mieszkańców. Miasto zostało założone przez niemieckich kolonizatorów w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku jako baza wojskowa. W Outjo nocujemy w położonym z dala od miasteczka Sasa Safari Camp and Tours. Na szybko wybrałem nocleg w Sasie. Nie wiem, co to jest, nie wiem, gdzie jestem prawie w ogóle, ale, ale jest fajnie i niedrogo. Co nie? No. Szkoda, że zaszło słonko, ale właśnie teraz mam zamiar wejść pierwszy raz do jakiejkolwiek wody w tym kraju, więc ja se wchodzę. To no. Byliśmy na farmie gepardów, znanej w Otjitotongwe. Otjitotongwe. E, zobaczyliśmy piękne zwierzątka, zobaczycie również. No i tak na szybko szukaliśmy czegoś po drodze do Okaukuejo, jakiegoś noclegu. Zależało mi tym razem na łazience, bo jeśli chodzi o e, Pola kempingowe to ostatnio tak trochę dużo tego było i trzeba się jednak wypluskać pod prysznicem, albo tak jak dzisiaj widać, ta ta tam. A widoczki są bajeczne, słonko trochę nam spierdoliło. Sorry.
Yeah, you're good.
<laughs> Ale już, ale to i tak w niczym nie przeszkadza. Show me the way. Where is the way? Here, yeah? Okay, great. Nie? Mordeczko. No dobry piesek, śliczny.